Witam pana serdecznie na portalu Bolec.Info. Jesteśmy w sali pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bolesławcu. Widzę, że odbywa się tutaj piękny turniej piłki nożnej. Co to za turniej?
Jest to turniej, który zorganizował Klub Sportowy Talent. Turniej Orlików. Grają tutaj chłopcy z rocznika 2003 i młodsi. Zaprosiliśmy na zawody 10 zespołów, między innymi z Zielonej Góry, z Wałbrzycha, z Jeleniej Góry, z Legnicy. Także stawka tutaj zespołów jest bardzo silna. Rozgrywają się bardzo wyrównane jak na chwilę obecną zawody.
Czy zdobywa się jakieś puchary? Jak to w ogóle jest?
Tak, mamy tutaj przygotowane piękne puchary dla trzech najlepszych drużyn oraz medale dla wszystkich zawodników, którzy będą uczestniczą w tych zawodach.
W jakiej kategorii wiekowej odbywa się ten turniej?
Tak jak już wcześniej wspomniałem, są to chłopcy z rocznika 2003 i młodsi, głównie 2003 i 2004.
Młodsi.
Mamy również dziewczęta, pojedyncze osoby.
Dziewczęta pojedynczo występują ze chłopcami, tak?
Tak, w drużynie Centrum Odkrywania Młodych Talentów jest dziewczynka i chyba w zespole jeleniogórskim, ale już teraz nie mogę zakreślić.
Mhm. A dziewczynki jak grają na równi, na takim samym poziomie jak chłopcy?
Oczywiście grają na równi, nie odstają tutaj chłopcom. Można powiedzieć, że nawet są bardziej zaangażowane niekiedy niż...
To widzę, że grają bardzo ambitnie, starają się, walczą o piłkę, ale i techniki dość dobrą mają.
Tak, nie odstają tutaj i technicznie, i pod względem zaangażowania chłopców.
Kto jest pana faworytem w tych zawodach?
Bo w pierwszych meczach, kiedy już zobaczyłem wszystkie drużyny, bardzo wysoki poziom pokazała drużyna z Zielonej Góry. Jest to Akademia Piłkarska Falubaz Zielona Góra i być może oni tutaj będą wysoko. Również Górnik Wałbrzych może być faworytem. No i liczę również na nasz zespół Klubu Sportowego Talent Bolesławiec.
No, Talent Bolesławiec doskonale się spisuje ostatnio w rozgrywkach regionalnych. No to chyba tutaj też jakoś się dobrze zaprezentuje.
Mamy nadzieję, że tak będzie. No, boisko zweryfikuje nasze umiejętności i wszystko okaże się dopiero.
Niech zwyciężą najlepsi.
Dokładnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.